Dzień dobry moi mili. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. W tym nagraniu będę omawiać prognozę na rok 2023 dla zodiakalnych koziorożców. Witam Was serdecznie. Zanim jednak przedstawię Wam szczegóły tego rozłożenia, które jest tutaj już gotowe i jest to Bosch Tarot, Wielkie Arkana, rozkład 12 domów zaczerpnięty z astrologii, chciałabym Wam, jak zwykle, zwyczajowo podziękować za Waszą obecność na moim kanale. Dzięki Wam, dzięki Waszej aktywności tutaj, ten kanał rozwija się, żyje, tętni życiem, tak można powiedzieć. Również ja się rozwijam. Bardzo Wam za to dziękuję. W nawiązaniu do tego zachęcam do pozostawienia śladu pod tym filmem w formie subskrypcji, komentarza, łapki bądź też udostępnienia tego nagrania. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, zapraszam. W opisie tego filmu znajdziecie adres mailowy do mnie. Również jeżeli interesują Was indywidualne lekcje tarota bądź run. Ze swojej strony życzę za chwilkę, ale dziękuję Wam za dotychczasowe lata, za ten rok 2022 i za przyszły rok. Na 2023 życzę Wam dużo miłości, dużo zdrowia, dużo radości, by był lżejszy, a nie tak ciężki jak rok 2022. Przynajmniej energetycznie. Wszystkim nam życzę poczucia bezpieczeństwa, pokoju i zdrowia. Koziorożce. Koziorożce w roku 2023 pokazują się w karcie cesarza. Ja wiem, że zodiakalnie ona Wam nie odpowiada, ale ona zodiakalnie niejako do Was pasuje, tak bym powiedziała. Tym bardziej, że w czwartym domu, domu właściwie konstruktu, jaki stanowicie, bo czwarty dom to jest nasze pochodzenie, nasze korzenie, to, w jaki sposób zostaliśmy wychowani. Tutaj macie swoją kartę, tutaj jest diabeł, karta Saturna, karta Koziorożca. I co w związku z tym? W związku z tym koziorożce w przyszłym roku praktycznie trzęsą <laughs> całym zodiakiem.
Pokazujesz się w tej karcie jako osoba silna, zdecydowana, konkretna, pracowita. Może nawet zbyt pracowita, patrząc na tego wisielca w szóstym domu. Twój pracoholizm może zostać okupiony niedoborami witalnymi, brakami w siłach witalnych. W jaki sposób może tutaj zostać nadszarpnięte Twoje zdrowie z racji tego, jak dużo pracujesz, jak bardzo jesteś sfokusowany na pracy albo na rozbudowie czy też rozwoju swojego biznesu. Ale o tym za chwilę. Zatem będziesz, drogi koziorożcu, trząsł całym zodiakiem. Decydujesz o masach i grupach. Decydujesz również o społecznych tendencjach i trendach. Jak się z tym, mój drogi, czujesz? Sprawdzasz w tym roku, jaka wizja teraźniejszości i przyszłości do Ciebie pasuje, jaka jest z Tobą kompatybilna, jaka Ci energetycznie odpowiada, a tym samym jaka wizja jest Twoja i wprowadzasz ją w tym roku w życie. Z racji przemiany, którą przechodzisz, osoby podobne do Ciebie w tym roku, kompatybilne z Tobą, pozostają u Twojego boku. Natomiast te osoby, które pojawiły się w Twoim życiu na skutek przypadku, na przykład znajomości z pracy, przypadkowi partnerzy, kochankowie, odchodzą w tym roku. Koło fortuny w 12. domu. I może się to stać na skutek zrządzenia losu, zbiegiem okoliczności, przypadkiem. Ten dom to również sektor ukrytych wrogów, więc pozbędziesz się takowych bez bólu i bez dramatów, szybko i bezboleśnie. Jesteś w energii cesarza, robisz to tak naprawdę jednym cięciem, jednym słowem. Pozbycie się niepotrzebnych, przypadkowych ludzi z Twojego otoczenia pozwala Ci odzyskać siły. Pozwala Ci również odzyskać kontrolę. Nie tylko nad swoim życiem, ale również nad życiem rodziny, pracowników, bliskich. Tak jak powiedziałam, Ty zarządzasz innymi, Ty jesteś w pozycji cesarza, a więc to Tobie podporządkowują się inni.
To za tobą podążają. I tutaj jest pewne niebezpieczeństwo tej układanki. Dlaczego? Ponieważ możesz być w 2023 dosyć autorytarny i dominujący, a nawet widząc tego diabła jakby w podstawie, w tym, jaki jest twój konstrukt przemocowy. Jeżeli ktoś nie spełni twojej woli, jeżeli ktoś nie zrealizuje twojego polecenia, możesz być trudny w obyciu. I co za tym idzie? Szósty dom, wisielec. Pracowników i podwładnych, jeżeli zatrudniasz ludzi innych, jeżeli kogoś szkolisz, jeżeli z kimś współpracujesz i twoja pozycja jest wyższa, możesz traktować z góry, z wyższością, możesz zmuszać do niewolniczej pracy. I jest ryzyko, że w następstwie takiego traktowania pójdą oni na urlop, na L4 lub w ogóle zrezygnują z pracy. Możesz tym samym narzekać na brak pracowników, na brak siły roboczej. Jeśli szukasz ludzi do pracy w tym roku, może być problem z ich znalezieniem. Bo wisielec to są braki, to są opóźnienia, to jest jakiś opór, tak? Być może dlatego będziesz też taki zapracowany, bo cesarz lubi pracę, praca jest jego żywiołem, ma tendencję do pracoholizmu. No i dzieje się to dlatego, że nie masz ludzi do pracy, nie masz rąk do pracy. Natomiast z pomocą przychodzi tutaj kapłan w domu trzecim, czyli w domu kontaktów, komunikacji. Ten kapłan to tarotowy headhunter. To posiłkowanie się firmami pośredniczącymi w zatrudnieniu, agencjami pracy. Z tego źródła możesz pozyskać pracowników. Kapłan to również konotacje rodzinne, a więc ewentualne braki uzupełnisz członkami rodziny. <laughs> Oczywiście pamiętajcie, że to jest czytanie dla dużej grupy osób. Nie wszyscy zatrudniacie ludzi.
Muszę tutaj znajdować takie interpretacje, które trafią do jak największej grupy z Was. Poza tym, jeżeli wylosowałam takie karty, to znaczy, że do takiej grupy przemawiam, mam przemówić, mam trafić. I a propos rodziny. Twoje kontakty z rodzicami, rodzeństwem i krewnymi mogą się zmienić. I w przypadku niektórych może to być rozluźnienie takich relacji. Diabeł w domu rodziny i krewnych świadczy o potrzeby uwolnienia się z niektórych układów. Układów toksycznych, które ograniczają, obciążają, męczą. A więc pewne tego typu więzy będziesz rozluźniał. W przypadku innych może to być zacieśnienie więzi, na przykład na skutek powiązań biznesowych bądź finansowych. Ten cesarz lubi organizować tego typu układy. On chętnie bierze na siebie odpowiedzialność. Naprzeciwko tego cesarza jest sąd, karta rodziny, twojego pochodzenia, twoich korzeni. Możesz zacieśniać tego typu relacje, ponieważ będziesz chciał na przykład przejąć jakiś biznes rodzinny, zapoczątkować jakiś biznes rodzinny, być może też wejść w jakieś zależności finansowe typu kredyt, hipoteka, tego typu zobowiązania, które zintensyfikują tego typu połączenie. Ok. Czyli takie powiązania, kredyty, wspólne biznesy zwiążą cię na lata z wybranymi osobami. Tym bardziej, że w domu ósmym, czyli w domu zależności finansowych, pieniędzy od partnera macie kochanków, a więc to jest współzależność. Owszem, jeżeli są związki, które doświadczają jakichś kryzysów, przechodzą jakieś przełomy, o czym mógłby świadczyć sąd, to tutaj mówimy przy sprawiedliwości w 10. domu i diable w domu czwartym o rozwodach, o podziałach majątków, o sądzeniu się. Tak? Takie sytuacje też mogą być. W związku z tym diabłem mogą wychodzić na jaw, na światło dzienne jakieś brudy. Z tym też musicie się niestety liczyć. Oczywiście pewnie z garstka z Was, mam nadzieję, że garstka z Was.
Cesarz chętnie przyjmuje na siebie odpowiedzialność. Lubi układy klarowne, sformalizowane. Nie jest zainteresowany przelotnymi romansami. Szuka i znajduje partnerki lub partnera, który oczekuje czegoś podobnego. Możesz w związku z tym właśnie wchodzić w większe zależności, możesz zakładać rodzinę, piąty dom, mamy cesarzową, kobietę przy nadziei. Siódmy dom, mamy sąd, budowanie własnej rodziny, budowanie również domu, jak najbardziej. Biorę na siebie tą odpowiedzialność. Tym bardziej, że w tym roku może być troszkę wydatków dla większej grupy, dla dobra ogółu, takiej jak rodzina na przykład. Umiar zdecydowanie zapowiada, on jest tutaj w domu drugim, że generowane w tym roku dochody będą wystarczające, ale będą służyły, być może będziesz też coś odkładał, jakiemuś wyższemu dobru. Czemuś, co ma stanowić majątek dla większej grupy. Czemuś, co ma stanowić podstawę łatwiejszego startu na przykład dla Twoich dzieci. Bardzo rozsądnie w związku z tym zarządzasz w tym roku finansami, bo tak robi cesarz. Wydaje na to i zarabia na to, co jest mu najbardziej drogie, co też jest mu najbardziej, co jest dla niego najbardziej pewne, co daje mu poczucie bezpieczeństwa. Karta kochanków w ósmym domu. W co warto inwestować? Ósmy dom to są również inwestycje. Inwestuje w bliskich, inwestuje w partnera, partnerkę, bo to jest dla niego trafiona inwestycja. Inwestuje w ogóle w relacje, w układy międzyludzkie, być może we wspólne biznesy. Jak najbardziej także i w to. Ostrzeżenie <laughs> w związku z tym, bo jednak w domu czwartym, czyli w najbliższym Twoim otoczeniu, masz diabła. Ktoś może Cię okradać. Ktoś czerpie z Twoich dochodów. Ty oszczędzasz, ty rozsądnie zarządzasz, a ktoś, ktoś tego nie szanuje. Ktoś w Twoim najbliższym otoczeniu spienięża wspólne dobra.
Dał się ponieść nałogowi, hazardowi, wynosi jakieś dobra rodzinne, jakiś majątek z domu. Zwróć proszę na to uwagę. Sąd w domu siódmym relacji i związków oraz diabeł w domu czwartym i koło losu w domu 12 mogą mówić też o tym, że masz w domu kogoś takiego, w domu bądź w najbliższym otoczeniu, kogoś takiego, kto już wcześniej miał tego typu skłonności. Miał słabość do nałogów, do niezdrowych nawyków, do hazardu. Pieniądze się go nie trzymają, ma lekką rękę do wydawania pieniędzy i tego typu skłonności mogą wrócić. Ta osoba wraca do tych skłonności i trzeba będzie zrobić z tym porządek. Jako cesarz zajmiesz się z tym bardzo szybko, szybko się zorientujesz, że coś takiego ma miejsce i uporządkujesz temat. Zaprowadzasz też z tym sądem w domu siódmym nowy porządek w funkcjonowaniu rodziny czy też partnerstwa. Wprowadzasz nowe zasady współżycia. Kto się nie dostosuje, to jego rzecz. Dla ciebie w tym roku nie ma taryfy ulgowej. Jesteś dosyć zero-jedynkowy w tym cesarzu. Co jeszcze? W tym roku może też wyjść na jaw jakaś ukrywana sytuacja, tajemnica, sprawa związana z rodziną, z domem rodzinnym, z firmowym majątkiem. Mogą tutaj wyjść na jaw jakieś również finansowe malwersacje, niejasności. Tego typu sekrety mogą zostać odkryte podczas wizyty w urzędzie lub podczas załatwiania wspólnych spraw majątkowych. Tego typu kwestie mogą być też poruszane w domu, w gronie rodzinnym, podczas rozmów, a nawet podczas awantur z kimś bliskim, tak? Bo jednak tutaj ten diabeł w domu czwartym mówi, że ten obszar rodziny, partnerstwa może być dosyć niespokojny.
Okej. Również w Twoim domu jest ktoś niegrzeczny. Mam nadzieję, że to będzie brak grzeczności w alkowie, w sprawach seksualnych, bo tutaj ewidentnie jest eksperymentowanie z tego typu obszarem, tym bardziej, że w ósmym domu, domu seksualności, takich podświadomych popędów macie kochanków. To może świadczyć o rozkwicie sfery seksualnej. Intymność jest bardzo ważna, zyskuje na znaczeniu. W domu piątym, domu romansu, w domu również seksu macie cesarzową, a więc jest tutaj zainteresowanie tym tematem ogromne i jest cieszenie się ciałem, seksualnością, intymnością. Ale poza tym ten diabeł może też zapowiadać problemy z dzieckiem. Dziecko jest niesformne, dziecko jest niegrzeczne, dziecko trafia na nieciekawe towarzystwo, jest pod wpływem rówieśników, którzy skłaniają go do jakichś niewłaściwych zachowań, niewłaściwych postaw. Także ta cesarzowa w domu piątym może sugerować, że Twoje dzieci będą wymagać więcej uwagi, troski, zainteresowania i miłości. A w niektórych przypadkach właśnie dyscypliny. Stąd ten cesarz w domu pierwszym. I w tym sensie ta figura cesarza, która w wielkich arkanach symbolizuje mundurowych, może wskazywać na to, że koziorożec jest takim złym, dobrym policjantem, tak? Taką rolę, taką funkcję spełniasz. Również wobec bliskich, również wobec partnera, wobec dzieci, wobec pracowników. Praca. Osoby poszukujące pracy znajdą ją dzięki poleceniu lub dzięki agencjom pracy. Wisielec w domu szóstym zapowiada, że możesz zaobserwować w 2023 zastój na rynku pracy. Albo ogłoszenia, propozycje pracy, które zobaczysz, będą dla Ciebie nieinteresujące.
Wisielec może też zapowiadać, że takie rutynowe działania mogą Cię w tym roku nużyć. Będziesz być może chciał to usprawnić, będziesz musiał się jakoś dodatkowo motywować, mobilizować, żeby to, co robisz od lat, było satysfakcjonujące i zajmujące. Ten wisielec uplasował się tutaj również w domu zdrowia, bo szósty dom to dom zdrowia, sił witalnych i może on zapowiadać zmęczenie i spadek tych sił. Wisielec raczej sugeruje odpoczynek, regenerację sił, rekonwalescencję również w przypadku niektórych z Was. Może też mówić o tym, że popadniesz właśnie we wspomniany wcześniej pracoholizm i dlatego zauważysz, że może to być w okresie wiosennym, czyli przełom zimy, wiosny 2023, może być też pod koniec roku. Takie poczucie spadku sił, spadków energetycznych. To przyczyną może być sytuacja zawodowa, przyczyną mogą być jakieś formalności, które będziesz musiał w tym roku załatwiać. Przyczyną może być po prostu przepracowanie. Rozpoznaj w ogóle w tym roku, drogi koziorożcu, co cię nadmiernie eksploatuje. Jaka sfera bądź jaki układ przyczynia się do spadków energetycznych. Kto okrada cię z energii lub co okrada cię z energii. Diabeł w domu czwartym zachęca do sprawdzenia tego, do weryfikacji, w co należy się angażować oraz do takiej oceny sprawiedliwość w domu dziesiątym zachęca do oceny, weryfikacji tego, czy warto coś robić, czy warto coś kontynuować, albo czy warto się tak spalać, czy nie. W sprawiedliwości czas, energia tej karty, tak mogę powiedzieć, ale tym samym czas roku 2023 sprzyja takim podsumowaniom, takiej autorefleksji. Dzięki temu będziesz wiedział, na czym stoisz, będziesz miał to wszystko rozpoznane, a cesarz lubi sytuacje klarowne, jasne.
Co jeszcze? Aha, w tym roku na pewno będziesz załatwiał jakieś poważne sprawy. Odwiedzasz urzędy, sądy, rozliczasz się z pracodawcą, z instytucjami, być może zakładasz działalność, tworzysz biznesplan, bo w cesarzu często jesteśmy swoim własnym szefem, otwieramy własne biznesy, przejmujemy niejako inicjatywę. Ten cesarz też wraz z tą sprawiedliwością i sądem zamyka jakieś bolesne etapy życiowe. Bierze się do kupy ze sobą, odzyskuje kontrolę nad sobą, nad swoim życiem i to, co było trudne, bolesne, traumatyczne w przeszłości, ma już w pełni ogarnięte, ma już w pełni przepracowane. To już jest za nim. Miłość? Widząc tę kartę powiedziałabym tak, przede wszystkim fizyczna, cielesna, nawet powiedziałabym atawistyczna. To jest to, co powiedziałam już wcześniej, omawiając dom ósmy, omawiając tą cesarzową i tego diabełka. Zapowiada się bardzo ożywiony czas w sferze seksualności i intymności. Będziesz zainteresowany, zainteresowana seksem, bliskością. Będziesz eksperymentował w tym względzie, bawił się tą sferą. Będziesz odkrywał na nowo swoje ciało i ciało partnera. Być może po raz pierwszy będziesz odkrywał tą sferę. Także bardzo sympatycznie to tutaj wygląda. Nie wiem, na ile to, w co wejdziesz, będzie trwałe. To trzeba będzie dogadać, takie mam wrażenie, widząc tego diabła w czwartym domu, widząc tych kochanków w ósmym domu.
W tym cesarzu zależy Ci na tym, żeby uzyskać pewność, że Twoje dążenie do stałych związków jest również dążeniem potencjalnego partnera i partnerki. Myślę, że jest na to szansa, niemniej jednak diabeł ostrzega przed byciem manipulowanym, ostrzega przed byciem traktowanym przedmiotowo, także pamiętaj o tym, kiedy będziesz wchodził w jakieś nowe relacje. Ok. Życzę Wam, drogie koziorożce, wspaniałego 2023 roku, dużo zdrowia, dużo miłości i zadowolenia. Pa, pa, dziękuję.